Dzień dobry, chciałbym teraz powiedzieć, że zauważyłem jedną taką rzecz, że około dwa razy szybciej kraje typu Polska przyswajają głupie trendy zachodnie, zwłaszcza neomarksistowskie głupoty. Po czym to wnioskuję? Po bardzo prostym wskaźniku, takim jak demografia, gdyż krajom zachodniej Europy zajęło mniej więcej trzydzieści do trzydziestu pięciu lat osiągnięcie, tam gdzie to się stało oczywiście, nadwyżki zgonów nad urodzeniami. Natomiast w Polsce od momentu, kiedy dzietność zaczęła systematycznie spadać, zajęło to mniej więcej piętnaście szesnaście lat. Jest to bardzo niepokojący trend, pokazujący, jak nasze kompleksy wobec społeczeństw zachodnich, niesłusznie wyrabiane od stuleci, powodują, że akceptuje większość z nas każde G wielkie, niszczące i niebezpieczne, jakie stamtąd napływa. Ten trend jest bardzo niepokojący i rzeczywiście należy się nim przejąć i przeciwdziałać.